Robimy drugą część, jak obiecaliśmy. Znaczy, mogła być, dobra. No i gramy znowu w tą samą grę.
E, w tym, w tej w czarodziej tylko na dwie gracze.
Muszę włączyć internet, bo nie mam. No i dobra, no to lecimy, nagrywamy. I teraz już zagramy w ten sam symulator. Czy chcesz coś innego, Oliver, zagrać?
Nie, y, y, musimy y, zrobić drugi część, jak powiedzieliśmy tego.
W ten sam zagrajmy. Tak.
Y,
Dobra, no to teraz to skończymy.
no, y, dobijam się, dołączam,
Dobra, to... Tylko że problem, że tego nie zrobimy, bo tu wszystko jest zajęte.
to chodźmy na inny serwer.
To widzowie, pójdziemy na inny serwer, bo...
Tak. Tak.
A ile tu jest?
Ja muszę coś zobaczyć.
To pójdziemy na inny serwer, widzowie.
No okej. Chodźmy.
Dobra, znalazłem serwer dobry, gdzie nie ma ludzi. Znaczy...
Okej, już dołączam.
Dobra, dołączaj do mnie. No widzowie, jesteśmy. Myślę, że ten filmik będzie lepszy, bo widzowie tamten... No mieliśmy mieć więcej, ale wiecie jak wyszło. Wyszło źle, tak szczerze. Więc nie będzie...
No, mi się wyładował się telefon. Musicie, jeżeli jeszcze nie zobaczyliście pierwszy, y, pierwszy film, to y, najpierw idźcie do y, tamtego pierwszego i potem y, chodźcie do pierwszego.
Oliver, tutaj! Czekaj, patrz. Tak. Oliver, no chodź!
No dołączam!
A ty nie dołączyłeś już?
Mi się, mi się długo się ładuje, no, poczekaj.
Ale już jesteś?
Okej, jestem.
No to ty tam byłeś przecież!
No jestem.
Chodź.
No już idę.
No i widzowie, no my teraz skończymy to.
Ej, tu jest, ej, tu jest R I P Oscar.
Ej, co?
<laughs>
No serio? Dobra, nieważne. Dobra, zajmuj, no z... A, już zająłeś. Dobra, no to widzowie, myślę, że ten film teraz wypali, bo tamten nie wypalił.
No. E, Mati, pokazuj, co ja robię.
No.
Też był wideo.
Oliver tutaj yy, pokazuje. Oliver tutaj <laughs> wali w te, w ten, jak to się nazywa? Nie wiem.
Tę maszynę.
Maszynę w tą i tutaj się robią. Za chwilę, za chwilę będzie trzeba wybudować widzowie ścianę. Yy, I w ogóle myślę, że teraz skończymy ten, bo
No, gramy od początku, aż niestety musimy.
no <laughs> i musimy, bo jakaś, bo Oliverowi się telefon rozładował.
No.
Myślę, że skończymy i mi się też nie rozładuje, bo mam trzydzieści osiem procent, więc myślę, że się nie rozładuje.
I teraz mamy internet też. <laughs>
Dobra, widzowie.
No ja tu cały czas klikam.
Zbudowaliśmy drugiego dropera.
No, e,
I ten.
e, ten.
No.
E, chodź spróbować wkraść do kogoś, kiedy czekamy.
Znowu? Dobra.
No. Choć nie mamy za bardzo co też.
Okej.
Żeby coś było na wideo. No.
To dawaj się do nich wkradamy, Oliver.
E,
Oni nie mają... Ale dawaj się tak wkradnijmy, że nie będzie nas widać.
no chodź od tyłu.
No wiem właśnie.
E,
Widzowie, myślę, że ten film teraz wypali i nie wywali nas czy coś. Bo na pewno mi się nie rozładuje, bo mam
No, ile masz procent?
trzydzieści osiem. To no spokojnie nam starczy.
Jeżeli będzie nisko, to podłączymy.
To... I potem, a jak się rozładuje, to po prostu przerywamy wideo.
No. I zrobimy, jak naładujemy, to zrobimy część trzecią.
Bo wiecie, Oliver jest dzisiaj u mnie, więc może za tydzień ja przyjadę do niego, nie wiem, zobaczymy.
Ej, utknąłem w tym drzewie.
Oliver, chodź tu!
Ej, pomóż, utknąłem w drzewie!
<laughs> Oliver, no nie rób!
Ej, utknąłem w drzewie!
Jak ty żeś utknął?
Ej, default tutaj sam utkniesz.
O, sam utknąłem. No Oliver, wychodź z tego.
No, próbuję!
Co ty zrobiłeś? Proszę, jak ty to... Ja też utknąłem.
Ja się... Jak?
No dobra.
Ja muszę y, respić.
Musisz się zrespawnować. To ja ta...
Okej, no już.
Jak my się mamy wkradnąć, jak tu się nie da wkradnąć?
Okej, to chodź do innego. Do y, tutaj po prawej naszej tej. Tu, tędy.
Tu?
No tak, tędy.
Ale to za łatwo się tu wkrada.
No, ale trzeba ukraść, y, ukraść jakieś bronie. Tu nie ma żadnej broni.
Ja im mogę pomagać.
A no, e, e, chodź, będziemy robić ten.
No wy się tak odwdzięczacie nam? Dawaj, bij ich, Oliver.
A no, ja y, tu przychodzę i klikam ten przycisk dla was i zabiłem.
Dawaj, dawaj. Kurde.
Maja?
I...
Hej, Maja, co ty tu robisz?
Maja?
Maja?
Ale Maja z naszej klasy. Oliver, weź!
Nie, nie Maja.
Oliver, następny dropper postaw za dwieście pięćdziesiąt. Tu.
dwieście pięćdziesiąt? E, tutaj?
Tu.
E, Okej.
Tutaj.
U. Okej, no.
Tutaj, tutaj i tutaj też, jeśli masz kasę.
Ale nie mam, nie mam. Ja mam tylko czterdzieści jeden.
Dobra. No idziemy do... To dawaj się do nich wkradamy. Albo do nich się, ale do tych na prosto się wkradnijmy.
Czekaj, no. No.
Będzie najłatwiej, bo oni mają największe, więc najłatwiej się będzie... Nie no, mi się wydaje, że widzowie mi się wyrobimy w trzydzieści minut, więc no, wiecie.
Ej, ja mam to. No, to może być. Nie.
Więc lajkujcie i subskrybujcie, bo może jeszcze dzisiaj zrobimy z Oliverem jeden film.
No. Mati, Mati, Mati. Ja cię, Mati. <laughs> Co ty robisz?
A bo tu nie można wejść, albo oni mają te...
No! Tu jest jak taki dream tutaj. Taki żółty dream.
Co?
Żółty dream tu jest.
O, okej. Czekaj, bo jak... To ty się do nich wkradnij, a ja zrobię więcej. A ja zrobię więcej kasy, żeby nam się farmiło. A bo to ty dostajesz tą kasę, a nie ja.
Czy
A, my w sumie obydwoje dostajemy tą kasę.
ja...
Widziałem.
Dobra, jest.
Ej, ja to...
Dobra, kupuję dropera z następnego za pięćset.
A tu jest jakiś gracz, który nazywa się...
Co?
No tak się nazywa.
Dobra, chodź. To do nich się wkradnijmy, ale jak?
No. Ej, wejdę na twoją... Jak tamten! Zobacz.
Jak on to zrobił?
Ten defy...
On jest...
Ej, czekaj. E... <laughs> Ups. Mati, Mati, stój tutaj.
No.
Stój. Tak, stój tutaj.
Oj.
I, i nie, tutaj do ściany.
No.
Do tego rogu.
Widzowie, my teraz próbujemy się wkradnąć do tych.
No, okej.
Kurde, dobra, ale co, co teraz, widzowie? Ej, widzowie, Oliver mnie zostawił.
A! Atakuje mnie ktoś! E,
Czekaj, ja próbuję odesłać atak.
ja czy nic nie mają żadnej broni. Mają zero broni.
Co?
Ej.
No ale jak ja mam teraz wejść?
E, ej, ja otwier- otwieram bramę.
I żeś mnie zostawił. Ej, no. No dawaj, otwieraj.